A to co to tutaj jest? 3,5?
No właśnie nie wiem czemu. A, bo to jest krótki, krótki odcinek. I dlatego jest tylko tak.
Ale jak spada, to w oczach widać, jak to się...
Bo wie Pani co, grzeje i teraz w tym krótkim odcinku ciśnienie zresztą też jak kocioł, bo kocioł nie powinien pracować na takich krótkich, tak, na takim, tak.
Aha. Po prostu o tak idzie. Już jest 3. Prawie dochodzi.
Więc jak się ciśnienie przy podgrzanej instalacji, to po prostu